Dobra, powiem wam teraz, co zrobić, jeśli dziewczyna was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek. To było 2 lata temu na wakacjach, byłem taki właśnie zakochany w takiej Alicji. Bardzo właśnie miła dziewczyna. No i pewnego dnia poszliśmy właśnie na plażę. No i tak zakochałem się w niej, był taki zachód słońca, było naprawdę romantycznie. No i postanowiłem, że ją obejmę, bo ja byłem takim nieśmiałym właśnie chłopakiem. No i wstydziłem się robić takie rzeczy, no ale ją tak właśnie objąłem tutaj i no i tak siedziałem, ale ona się zapytała, co ty kurwa robisz? No a ja mówię, że a no to ja tak wiesz, zawstydzony, no to biorę tą rękę tak z powrotem. No i tak nie wiem co powiedzieć, no to tak się odsuwam. Tak 10 centymetrów, 20 centymetrów, tak 30, tak kurwa pół metra!
Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra, jeb i w klatę, wyjebało ją, kurwa, 530 kaczek zajebała po Bałtyku, wyjebało ją do Szwecji. Kurwa, na następny dzień płynę promem do Szwecji, kurwa, wum, wum, wum. Patrzę, suka leży na plaży, kurwa, co leżysz? Co leżysz, dziwko? Co, chyba nie żyjesz, no to kurwa jeb, ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie? Kurwę tak wjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze, no i chyba tyle z tej historii.